Na warszawskich Powązkach przed pomnikiem Chwała Zwyciężonym jest nasz reporter Marcin Pośpiech.
Tego sygnału przejmującego dźwięku najgłośniej rozbrzmiewającego w Warszawie nie sposób pomylić z czymś innym i nie sposób go zignorować. siedemdziesiąt jeden lat temu, dokładnie o siedemnastej w godzinę W, tak jak było to ustalone, we wszystkich dzielnicach stolicy rozpętała się dramatyczna walka o wolność, a zarazem piekło na ziemi. Na ulicach byli bowiem jeszcze cywile, którzy ginęli w krzyżowym ogniu, ale wtedy na powstrzymanie żywiołu było już za późno. Budynki zajmowane przez Niemców już zaatakowały grupy śmiałków z biało-czerwonymi opaskami na ramionach, a szybko na górującym nad miastem budynkiem Prudentialu zawisła narodowa flaga. I może wtedy przez moment wydawało się, że wszystko skończy się dobrze. Powstanie miało przecież trwać tylko kilka dni. Ale dziś, tu na wojskowych Powązkach, najważniejsi są ci, którzy walczyli i ocaleli, skataruszając się między powstańczymi mogiłami, oddają hołd swoim kompanom broni, przyjaciołom najbliższym. Zostało ich już niewielu wśród nas, dlatego wielu chce się z nimi spotkać i to nie tylko warszawiaków, bo dziś na wojskowe Powązki przyjechały osoby z całego kraju i czasem widać, że się krępują, boją się zaczepić powstańców, by im nie przeszkadzać, nie narzucać się pytaniami, a teraz już na Powązkach hymn narodowy. Mówiłem o tym, że wiele osób boi